Dzień dobry. Dzisiaj chciałem Państwu opowiedzieć troszeczkę o górnictwie złota, dlatego że zasadniczo jest to moja odpowiedź na dość ciekawy materiał, który pojawił się na kanale Złe Czasy, Dobre Czasy. Albo odwrotnie, Dobre Czasy, Złe Czasy. No, wyleciało mi z głowy nazwa kanału. Niemniej w każdym razie pojawił się wywiad, w którym jeden z ekspertów reprezentujący sprzedawcę złota inwestycyjnego miał być ostro grillowany. Słabo to grillowanie wyszło, nie przypiekł się za dobrze, no ale na końcu tam sugerował, być może to było do mnie, może nie, może do kogoś, że tam ktoś tam komentujący powinien się zająć sprzedażą złota, a nie komentować rynek. Ja, jeżeli to do mnie było, to wyjaśniam, że moja wartość bierze się stąd, że ja nie jestem uczestnikiem tego rynku, w sensie rynku skup-sprzedaż, czy to złota, czy kamieni szlachetnych. Niezależny ekspert to jest niezależny ekspert, niezależący od rynku, ani od żadnych firm, które sprzedają na tym rynku. CIBJO tutaj wyraźnie o tym mówi, zresztą nie tylko CIBJO, bo i AGS, czyli American Gem Society, GIA za AGS. Powtarzają to zawsze, że zresztą inne organizacje branżowe również, że ekspert nie może być powiązany z rynkiem, chyba że jest ekspertem, który należy do narodowej organizacji handlowej. Czyli jeżeli zasadniczo jest urzędnikiem zatrudnionym przez rząd w jakiejś rządowej agencji sprzedającej złoto, kamienie czy jakiekolwiek inne wyroby jubilerskie, no to wtedy on jest traktowany jako ekspert niezależny, może się zajmować wystawianiem opinii. Jeżeli jest powiązany z prywatną organizacją, no to wiadomo, istnieje konflikt interesu, co do którego on nie jest w stanie udowodnić, że jego wynagrodzenie nie zależy od wysokości sprzedaży i że jego działania nie są niezależne od rynku, czy niezależne od którejś tam ze strony na rynku. Dlatego ja na pewno nie zajmuję się sprzedażą złota, ani kamieni szlachetnych, ani żadnych tego rodzaju rzeczy. Jestem cały czas obok i no, dzięki temu mój obraz tego rynku jest taki, jak jest i mogę go przekazywać Wam tak, jak widać. Mogę Wam bez problemu powiedzieć o tym, że złoto nie przenosi wartości w czasie, bo tak wskazują badania. Mogę Wam powiedzieć, że złoto nie chroni przed wzrostem inflacji, dlatego że złoto nie chroni przed wzrostem inflacji. Każdy może sobie to odczytać z odpowiednich wykresów.
I tak dalej, i tak dalej. Wszystkie te rzeczy, które Wam mówię o metalach szlachetnych, są niezależne albo pochodzą z moich przemyśleń, albo to są przemyślenia jakichś innych ekspertów czy innych naukowców, którzy badali temat w ostatnim czasie albo w ogóle kiedykolwiek. No ale nie o tym chciałem tutaj mówić. Przede wszystkim ten materiał będzie się odnosił do innej tezy, która tam padła, no, ponieważ prowadzący tam ten program poprosił o to, żeby powiedzieć generacji Z, że złoto jest odpowiedzialne, tak, czy że górnictwo złota jest odpowiedzialne. No i wynika właśnie z wypowiedzi, z odpowiedzi, że pan ekspert albo nie wie, albo nie chce powiedzieć prawdy. No bo to z tamtej wypowiedzi wynika, że rzeczywiście złoto jest prowadzone w obrębie kopalni, wielkich kopalni, które dbają o prawa pracownicze i tak dalej, i tak dalej. Tak wynika z tej wypowiedzi. I że to jest wszystko związane z ochroną środowiska, te wszystkie normy są przestrzegane i tak dalej. No w ramach dużych zakładów rzeczywiście tak jest. Ale musicie sobie pamiętać, musicie zawsze wiedzieć o tym, że złoto jest wydobywane w pewien bardzo specyficzny sposób. Mianowicie 20% podmiotów, które są obecne na świecie i zajmują się wydobyciem złota, dostarcza 80% złota na rynek. Pozostałe 80% zatrudnienia na rynku złota, całego zatrudnienia na rynku złota, czy rynku wydobycia złota, generuje 20% wydobycia jedynie. I to jest organizowane w ramach czegoś, co po polsku nie ma swojej nazwy. To jest, można by to tłumaczyć jako górnictwo rzemieślnicze. I to są wszyscy ludzie, którzy wydobywają to złoto w jakiś taki sposób z różnego rodzaju złóż aluwialnych, którzy nie mają możliwości wydobywać złota ze złóż pierwotnych. I oni robią to w ramach takich spółdzielni rzemieślniczych, o nich się mówi albo artisanal miners, czyli rzemieślnik, górnik rzemieślnik po angielsku, albo portugalskie czy też hiszpańskie określenie garimpeiro, czyli poszukiwacz skarbu. To są ludzie, którzy albo wydobywają to złoto ze strumieni, albo z aluwiów morskich, czyli gdzieś na wydmach, albo wydobywają to złoto z Po prostu z jakichś złóż, które kiedyś były tak zwane antyczne rzeki, czyli kopalne rzeki, kopalne koryta rzek, które oni gdzieś tam mają rozpoznane, wiedzą, że one się tam znajdują i wydobywają żwir z tych rzek i z niego pozyskują złoto. Jest to robione na bardzo małą skalę, ale i tak przynosi 20% rocznego wydobycia. Więc to łącznie ci ludzie zarabiają bardzo mało pieniędzy i na wydobyciu tego złota, ale łącznie dostarczają bardzo pokaźną ilość kruszcu dostarczają do obiegu. I teraz tak, jeżeli chodzi o zarobki takich ludzi, jak tutaj wyglądają prawa pracownicze? Praw pracowniczych nie ma w ogóle. Prawa pracownicze organizowane są w ten sposób, że właściciel terenu staje się jednocześnie właścicielem kopalni i od niego można sobie wykupić prawo do wydobycia w ten sposób, że górnik zobowiązuje się oddać cały swój urobek do właściciela kopalni, a następnie wszystko, co zostanie wydobyte, jest dzielone w taki sposób, że właściciel kopalni dostaje, czyli właściciel terenu dostaje połowę wydobycia, a druga połowa jest dzielona równo pomiędzy wszystkich, którzy pracują w tej kopalni. Jeżeli właściciel kopalni też pracuje w kopalni, no to wtedy jego uzysk będzie większy właśnie o tą część, która mu się należy jako górnikowi, nie tylko jako właścicielowi kopalni. No i teraz tam jest jeszcze takie, czy to prawo, czy to zwyczaj, że nie wolno odsprzedać swojego prawa do wydobycia człowiekowi, który nie będzie wydobywał. To jest typowe raczej dla Ameryki Południowej. Nie wiem, jak to jest w Afryce, ale w Ameryce Południowej na pewno tak jest, że górnik może zrezygnować z pracy tylko w ten sposób, że sprzedaje swoje udziały innemu górnikowi, a nie może sprzedać tego jakiemuś inwestorowi, który po prostu będzie chciał czerpać zyski z kopalni, ale nie będzie w niej pracował. No i teraz prawa pracownicze to brak, zarobki na tych stanowiskach. Nie wiem, jak to jest w tej chwili, moje dane gdzieś zahaczają o drugą połowę zeszłego dziesięciolecia, czyli to gdzieś tak 2017-2018 rok. I wyobraźcie sobie, że taki górnik w Afryce zarabia rocznie pomiędzy 150 a 180 dolarów. Mówię rocznie, nie pomyliłem się. 150 do 180 dolarów rocznie. Właściciel kopalni zarabia pomiędzy 600 a 1000, czy może nawet 1200 dolarów rocznie. Tak wyglądają średnie zarobki tych ludzi. Metody wydobycia, które oni stosują, są więcej niż prymitywne. Tutaj rozmawiałem nie tak dawno z Marcinem z kanału Marcin Polskie Złoto. On pojechał do Afryki, właśnie bodaj do Mali albo no gdzieś, nieważne, w każdym razie do jakiegoś kraju został zaproszony po to, żeby tam pomóc pokazać ludziom, jak to robić przy użyciu takich narzędzi, które są trochę bardziej nowoczesne niż drewniana miska. No i właśnie mówi, że na początek przyłożył się do jakiejś tam hałdy, która już była hałdą po wydobyciu, czyli materiału, który został odrzucony. No i uzyskał z tego jakąś gigantyczną ilość złota, jak na tego rodzaju materiał, przy pomocy swoich własnych włóczni. No i potem jak ustalił tam u miejscowych, to on z tego materiału wydobył więcej złota, z tego odpadu, niż oni z tego materiału, jak po raz pierwszy go przerabiali. No więc skuteczność tego górnictwa jest niewielka. Ludzie zarabiają bardzo mało pieniędzy, a do tego bardzo często do wydobycia tego używają rtęci. Rtęci, która ekstremalnie zatruwa środowisko i zatruwa tych ludzi, skraca życie tym ludziom i dzieciom. Także jakakolwiek taka odezwa do Gen Z, czyli do tej generacji Z, do ludzi, którzy niby tak dbają o środowisko, niby troszczą się o to, i mówienie im, że złoto, które kupujesz w sztabkach, jest złotem wydobywanym w sposób odpowiedzialny, jest zwykłym kłamstwem. Po prostu 20% tego złota wydobywanego na świecie w tej chwili pochodzi od ludzi, którzy pracują w warunkach, w których przedstawiciele Gen Z z Polski nie chcieliby jechać na biwak, nawet gdyby to miała być jakaś szkoła przetrwania, a ci ludzie tam żyją i pracują w tych warunkach, a do tego jeszcze używają metod, które generalnie niszczą środowisko naturalne. I 20%, należy przyjąć, że 20% każdej sztabki, każdej monety bulionowej, którą chcecie kupić, to jest właśnie złoto pochodzące z takiego rodzaju wydobycia. Oczywiście coś tam wiąże również częściowo z pracą niewolniczą.
O tym pokazywałem już wcześniej materiał o wydobyciu złota w Andach na terenie Puszczy Amazońskiej, czy tam lasu deszczowego, tego amazońskiego. To nie jest puszcza, tylko dżungla, o, tak opowiadam, puszcza to jest dżungla, która jest niszczona przez górników. Górnicy świadczą czasami pracę niewolniczą, tak samo jak niektórzy ludzie, którzy obsługują branżę górniczą, czyli obsługują górników na różnych poziomach, są zmuszani do pracy. Także no, tak to wygląda w branży wydobycia złota. Oczywiście próbuje się to złoto w jakiś sposób usuwać z rynku, to znaczy nie wolno go tak sobie po prostu sprowadzać do Europy, nie wolno go tak sobie po prostu sprzedawać w Stanach, ale tutaj banki w Szwajcarii wymyśliły sobie jakiś, czy w ogóle rafinerie w Szwajcarii wymyśliły sobie jakiś sposób na to, żeby to ominąć. Omija się to przez kraje arabskie, czyli przewozi się to złoto do krajów arabskich, następnie się je w jakiś sposób tam wstępnie przerabia i wywozi do Szwajcarii, a następnie stamtąd trafia to na rynek europejski, czy w ogóle na rynek zachodni. Dlatego jeżeli ktokolwiek kupuje złoto, no musi zakładać, że część tego złota została pozyskana w wyniku pracy niewolniczej i w wyniku pracy, która jest wykonywana poza jakimikolwiek normami związanymi z wymogami zapewnienia ochrony środowiska. A do tego jeszcze ludzie, którzy wykonują tę pracę, są wynagradzani tak, że przeciętny człowiek z generacji Z wydaje tyle pieniędzy w weekend na imprezowanie, ile tamci ludzie zarabiają w ciągu całego roku swojej pracy, no, generalnie w górnictwie, czyli pracy bardzo ciężkiej. Oczywiście na świecie pojawiają się różnego rodzaju inicjatywy, które służą temu, żeby wyeliminować rtęć i poprawić warunki pracy tych ludzi, przynajmniej w ten sposób, że eliminuje się trujący czynnik ze środowiska ich pracy, no i jednocześnie ze środowiska życia ich i ich rodzin. Tutaj takim prekursorem było GIA, które na początku usiłowało tam wdrożyć jakiś program badawczy, ponieważ to nie przynosiło żadnego skutku, więc po prostu ufundowali nagrodę, że to było 40 tysięcy dolarów dla tego, kto opracuje metodę, skuteczną metodę wydobycia złota. Tu chodziło dokładnie o złoto wydobywane w Andach, zarówno w Peru, no generalnie w Andach oraz na terenie dżungli amazońskiej. Wiem, że ktoś tam tą całą nagrodę otrzymał za opracowanie jakiegoś takiego urządzenia, które pracuje w oparciu o wodę, o płucznię, która wypłukuje złoto z glin i piasków przy pomocy wody pracującej w obiegu zamkniętym. Bo tam też właśnie był taki problem, że na tych terenach w Andach jest dość sucho i ci ludzie po prostu nie mają dostępu do wody i dlatego przez to musieli używać tą rtęć, no bo nie mogli sobie inaczej tego złota z piasku, którym surowku wypłukać. A ponieważ udało się zrobić takie urządzenie, które pracuje kompletnie w obiegu zamkniętym, więc to złoto może być wypłukiwane. Z tego, co się orientuję, ostatnio kilka branżowych portali informowało o powstawaniu jakichś nowych inicjatyw właśnie związanych z tym. Tam są też jakieś nagrody, jakieś stypendia, jakieś inicjatywy podejmowane, które mają na celu ograniczyć użycie rtęci. Więc na pewno z biegiem czasu sytuacja będzie się poprawiać, to złoto będzie coraz zdrowsze, czy wydobycie tego złota będzie coraz droższe, coraz mniejszy procent złota będzie wydobywany w ten sposób. No ale no cóż, no jedynym sposobem, jeżeli już mam mówić w jakiś sposób do tej generacji Z, czy zachęcić ich do kupowania złota, no to prawda jest taka, że kupując to złoto, oczywiście wspieracie wielkie koncerny i tych, którzy wydobywają to złoto w sposób odpowiedzialny, ale wspieracie również w ten sposób, te 20% tego złota pochodzi od ludzi, którzy żyją w skrajnym ubóstwie i kupując to złoto po prostu wspieracie też tych ludzi, tą niewielką częścią tej kwoty, ale zawsze dla nich te pieniądze to jest no coś, na co naprawdę bardzo ciężko pracują i zasadniczo zasługują na te pieniądze. Bo jeżeli się im tych pieniędzy nie dostarczy, to oni nigdy nie wyjdą z biedy i zawsze będą używali najprostszych metod, czyli takich, które najbardziej dewastują środowisko naturalne. Więc jeżeli będziecie kupować złoto, to w jakiś sposób będziecie wspierać po pierwsze pracowników w najgorszych warunkach, a po drugie wspierać zmiany metod wydobywczych.
które będą skutkowały tym, że ochrona środowiska będzie w branży wydobycia złota na wyższym poziomie.